Cześć, jestem Bartek, pewnie znacie mnie już z innych filmów. Dzisiaj podejmuję się wyzwania zrobienia jak najszybciej 100 podciągnięć na drążku. Powtórzenia muszą być wykonane w pełnym zakresie, czyli ręce do wyprostu w łokciach i broda musi znajdować się nad drążkiem. Szybka rozgrzewka i lecimy. Ok, ja już jestem po rozgrzewce, ręce wysmarowane magnezją. Zaczynamy challenge 100 podciągnięć, włączam czas i jedziemy.
Please come back. Please come back. Guess I change my ways. Guess I change my ways. Please come back. Guess I change my ways.
3 minuty, 3 dyszki. Zobaczymy dalej.
Please come back. Guess I change. Guess I change. Guess I change. Please come back. Guess I
5 dych za mną. Chwila przerwy, łyk wody i lecimy drugą połowę. Nie jest tak źle, jak myślałem. Postaramy się to zrobić w 12 minut. Wszystkie te podciągnięcia. Myślę, że to będzie dobry wynik.
75 za mną, zostało ostatnie 25. Teraz trzeba przyspieszyć i skończyć challenge jak najszybciej. Stopujemy. Hop. 13 minut, 20 sekund, 71 setnych. I to by było na tyle z tego challenge'u. 100 pełnych podciągnięć. Niecałe 14 minut, 13:20. Cel taki, powiedzmy, mały miałem na 13 minut.
Ale że jest rano, tylko po jednej kawie. Myślę, że i tak jest ok. Zachęcam oczywiście do podejmowania tego wyzwania każdego. Nie tylko zawodowych sportowców, trenerów, instruktorów, ale oczywiście klubowiczów, każdego, kto sobie amatorsko nawet ćwiczy u siebie w domu. Podejmijcie takie wyzwanie, zobaczcie jak efekty, jak wrażenia, zajazd jest konkretny na plecy, na łapy. Rewelacja. A po jakimś czasie możecie sobie sprawdzić jeszcze raz, po jakimś tam większym, dłuższym okresie trenowania, jak wasze efekty, jak rezultaty, czy wasze treningi dają to, czego chcecie. I dawać znać w komentarzach na dole, jakie są wasze wyniki tego challenge'u. My się widzimy już w kolejnym filmie, w innym challenge'u. Jeżeli macie pomysły na to, co mógłbym zrobić, wpiszcie to wszystko w komentarzach, wysyłajcie do mnie wiadomości prywatne. Ja chętnie to zrobię, nagram jak najbardziej. Dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się, do zobaczenia. Piona.